Czy kibice Barcelony sprzedadzą się za 10 euro? Poleciałem do Hiszpanii, aby tyle zaproponować im w zamian za założenie koszulki Realu Madryt, czyli odwiecznego wroga Barcelony. Sorry, mate. I have a quick challenge for you. I'll give you 10 euro if you wear this Real Madrid shirt. No, no. no? Deal? Deal, no. No. Okay. okay, okay, okay. Deal, no. Okay. Sorry, mate. I have a quick challenge for you. I'll give you 10 euro if you wear this Real Madrid shirt. Deal? No. no no oh okay i'll give you 10 euro if you wear this real madrid shirt deal 10 euro can you keep it 10 euro if you wear this shirt for one second for one okay. second okay we have a deal oh the biggest real madrid fan in barcelona okay so thank you 10 euro is, is yours thank you uh, so uh, give it back to me <laughs> "Jak widzicie niby wierny kibic Barcelony, a tak łatwo się sprzedał."